Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy, a dzisiaj postanowiłem nagrać ostatnie walki, jeżeli chodzi o tryb inwazji sezonu drugiego, gdy zdobędziemy skrwawione kły Nitary. Tak, odblokujemy sobie przejście, zostało dosłownie pół godziny do końca tutaj tego, do końca what the fuck? Do końca. Mój Sub-Zero się zawiesił, moi drodzy. What the fuck? Do końca oczywiście nowego sezonu. I nie wiem, co się odpieprza ogólnie rzecz biorąc, ale wezmę, kliknę wybór mesy, ponieważ mój Sub-Zero robi sobie moonwalki. Także jest to całkiem interesujące. Kliknijmy na świątynię ognia, ale to chyba nic nie da, co? Okej, chodźmy do menu głównego może, co? W takim razie. Okej, fajne rozpoczęcie odcinka. <clears throat> No nieźle, nieźle, tak, ale wbija Quan Chi, nie wiem do końca, o której godzinie też to będzie, będzie przerwa techniczna, więc jak ktoś to ogląda z nadzieją, że dzisiaj wbije odcinek z Quan Chim, to nie liczcie na to jakoś mega bardzo, ponieważ zapewne będzie to dopiero potem, więc zapewne po prostu dopiero jak jutro wrócę sobie z roboty, to odpalę kompa i nagram dopiero wtedy zapewne <clears throat> coś czuję, moi drodzy, właśnie odcinek z Quan Chiego. Także chill the hell down, guys, spokojnie, wszystko w swoim czasie. Kliknijmy na świątynię ognia, liczmy na to, 28 minut zostało, także do końca lecimy, tyle ile możemy tutaj. <clears throat> Może półgodzinny odcineczek akurat taki wiedzie, zobaczymy, jak te walki będą się toczyć. Jak żuk gnojarz toczy gówno do przodu, tak i wy możecie toczyć gówienko razem ze mną, czyli ten kanał. Jeżeli oczywiście się wam wszystko tutaj podoba, <laughs> pamiętajcie o zostawieniu lajka w górę, subskrypcji na kanale, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie. Komentarz, jeżeli tylko i wyłącznie macie taką ochotę, bo nie zmuszam tutaj nikogo. Jakbym zmuszał, to byłyby komentarze, tak to nie ma komentarzy, bo nie zmuszam was. <clears throat> Prosta kalkulacja, jak najbardziej. Dobrze, mapa jest zwiksowana na razie, jak widzicie, graficznie podłoga jest cudowna. Więc zapewne musi się to wszystko odblokować jeszcze. Się załadować. O, mogę się poruszać. Proszę, czy to jest zbagowane, czy nie? Czy działa? Okej, well, chodźmy może do innej mesy w takim razie, co? Bo nie wiem, o co tutaj troszkę chodzi, nie ukrywam. Ale jest dość zabawnie, moi drodzy. Bawię się naprawdę szampańsko. <clears throat> Sub-Zero mi się w ogóle, widzicie, jak on się wiksuje dziwnie? What the hell? No, jest to content ewidentnie, że... Albo mapa się ładuje, widzicie to? Patrzcie to. Krzak się załadował tam normalnie, widziałem. Ale ja... Cofnijmy, cofnijmy w takim razie. Dobra, a nie, on dostał kancera, kolega, przepraszam, ale dobra, chodźmy do festiwalu Sundo. I zobaczmy tutaj, znajdźmy tą miejscówkę.
Nie pamiętam, gdzie tu była brama. Gdzie potrzebowaliśmy właśnie tutaj ten klucz od Nitary. W sensie klucz, kły. Nie pamiętam, nie pamiętam. Zobaczymy, może się tutaj poprzechodzimy troszeczkę. I zaraz zobaczymy, gdzie jest dane miejsce, moi drodzy. Dane miejsce oczywiście. No i co? No i tyle, no i tyle, no. Zobaczymy tutaj odcinek z loadingów. Razem ze mną cierpicie tutaj. Czemu mój telefon jest taki jakiś ubrudzony? Nawet nie wiem czym. Niewidzialną mazią. That what she said. <laughs> O, jesteśmy. Ja sobie tylko wyczyszczę, bo nie wiem, o co kaman. Dziękuję, dobra. Okej, czy mogę się poruszać? Ewidentnie chyba nie, bo tekstury są jak z gówna póki co. A niby mogę, ty patrzcie, ale pewnie się zawiesi teraz i nie mogę, tak? Musi się wczytać wszystko. Wow! Nienawidzę tego ogólnie. Ale dobrze, poczekamy. Poczekaliśmy już 4 minuty, więc... <laughs> Myślałem, że ktoś mnie woła, to w grze odgłosy, czajcie to, ale jaja. No, na razie tekstury wyglądają magnifique, widzicie tą O, dobrze, załadowało się już, widzę pomalutku, ładnie, ładnie wygląda już ta graficzka. Mogę się poruszyć? Halo, halo, będę bardzo, ale to bardzo wdzięczny. Piotrze, na jakim ziemniaku grasz? Na jakim kartoflu? I don't know. Znowu pan... Nie, miałem usunąć znajomych tego osobnika, który co chwilę odpala tego Apexa, naprawdę. Okej, <clears throat> idziemy, nie wiem gdzie, do przodu. Odblokowano przejście, spoko, ale ja chcę znaleźć jakieś nitarowskie te. Nie wiem, w którą stronę to nitarowskie, moi drodzy, na tej mapie. <clears throat> Dlatego po prostu będziemy chodzić do przodu. Aż tego, moi drodzy, nie znajdziemy. Bo powiem wam, że coś tam widzę? Chyba nie, chyba nic nie widzę. Bo chyba tutaj było, nie? Bo to jest... O, koteł. Siema koteł. Witam koteła. Tak mi się wydaje, że tutaj był... O, jest brama tutaj, proszę państwa. Patrzcie, siup. Użyj, dobrze. Teraz mogę tutaj iść. Proszę, nie cofaj mnie. Okej, kim jest Jennifer? Jennifer Lopez? Nie wiem, ale użyjemy sobie na pewno tutaj tej miksturki, bo why not? Nie wiem, brzmi jak Sub-Zero by miał cameo być i tutaj na przykład miałby sobie zrobić mrożona gaming. Zaraz to sprawdzę, moi drodzy, nawet, bo jestem ciekawy, bo to jest Sun.Club pisze. Chcę się upewnić, czy na pewno mam rację. Patrzcie. MK1 Sun a, Invasion. Sezon 2 Sun do Slue.
Dobrze, moi drodzy, zaraz sobie zobaczymy. To jest to, tak. Czy... O, właśnie, właśnie. Zaraz zobaczmy, czy chodzi rzeczywiście o to, co myślę, czyli Fatality, na przykład tutaj klasycznym Sub-Zero. Mam reklamę Fortnite'a, no ja pierdzielę, zesram się, moi drodzy, na telefonie. Zesram się na telefon, dziękuję. Okej, so, o co chodzi? Okej. Muszę zrobić... What the fuck? Czekajcie, bo ja jestem... Bamboozled. Brutality? Muszę zrobić Brutality Frostką. Ale gówno, ale to... Frost Brutality, ty. Ale nie mam Frostki wyekspionej. I feel scammed, moi drodzy. No niepocieszające. Ała, dobra, okej. O, what the fuck, man? Umarłem w sekundę. Ciekawe. Miło. No, powiem tak, jestem zaskoczony troszeczkę. Ale weźmy kontynuuj może i weźmy sobie, wybierzmy najwyżej Frostkę. Tylko ja nie mam Brutality do niej, także... I don't know, man. Podexpić trzeba, może w tym czasie akurat, kiedy my to robimy. A ja nie zdążę przecież, co ja gadam, też takie głupoty trochę pierdzielę, moi drodzy, wysrane w to. No że po prostu tutaj będziemy sobie ten, będziemy sobie, jak to się mówi, darujemy sobie, o to mi chodzi, naprawdę, czasami muszę pomyśleć, co ja chcę powiedzieć, bo ja sam nie wiem, co ja chcę powiedzieć, moi drodzy. Naprawdę. Także odcinek z loadingów tutaj głównie widzicie, wskazówka, zamrożono. Dobra. Dawaj, chcę się bić na nowo. Proszę, gro. To jest póki co 7 minut gameplayu, którym nic się nie dzieje, tak dosłownie, jak coś ciekawe. Pam, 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 pam. Dziękuję, halo, gierko. No, teraz jeszcze loading. Kolejny. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Nie zależy nam na tej skrzynce jakoś mega, może tam nie ma nic takiego useful. Wysrane w to, moi drodzy. It is what it is. Po prostu. Jest jak jest, pamiętajcie. Jak źle wam w życiu idzie, to motto jest jak jest, jest bardzo relatywne, bardzo piękne, bardzo cudowne. Najcudowniejsze na świecie oczywiście, także no. Także proszę, gro, załaduj się, bo to nie jest live stream, że mogę z czatem gadać, tylko no. Dobra, koleżanko. Okej. Dobra, Bona jej walę. Czemu ten bon... O Boże.
Okej. Dobrze, dobrze. Iś, iś, iś. Dobrze. Iś. A! O ty kurde gnoju. Okej. Iś, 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 iś. Iś, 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 iś. Koleżanko. A, bo to, no to jest boss w sumie, no tak, w sumie te walki to są głównie bossowie, więc... No dobrze, dobrze. Nie przejmuję się tym. O. Do cornera, koleżanko. Aha. Dzięki. Naprawdę? Okej. Ej, yo! Czemu uciekasz ty? O, fuck. Ona jest naprawdę mega tankowata, wam powiem. Nie bije jej w ogóle damage'a. Okej, daj mi tremora normalnego, gro. Okej. No powiem tak. Nie chciałem zmieniać. Powiem wam, nie, nie, nie. Boże, co tu się dzieje w tej walce? Naprawdę. Mogę dostać mojego tremorka ulubionego? Okej. Okej, combo wombo. Embrace yourself. Iś, iś, iś. Iś, iś. Boże, w końcu.
Finish her.
My chcemy robić fatality? No, możemy chyba zrobić fatality, no dlaczego by nie? Zasłużyła sobie. Jaj. I. Pięknie. No i dziękuję. Nara, kurwa.
Fatality.
Fatality.
Sub-Zero wins.
Subów 0 wygrywa. Co, dostaliśmy coś dobrego, fajnego? Walutę, <coughs> której już raczej nie zużyję, bo obstawiam, że jak zakończę ten odcinek, to no wiecie, co się stanie. Będzie koniec sezonu i będzie sklep niedostępny, ale spoko. <laughs> Chodźmy na lewo. Tutaj jest kolejna walka z generałem Reiko tutaj, proszę bardzo. Dobrze, dobrze. Bo gramy sobie to akurat, myślę. Ciekawe, czemu to mi się włączy samo z siebie na przykład, czy dopiero jak ja zdecyduję, że wyjdę. To jest dobre pytanie. Ponieważ jak ja zdecyduję, to na przykład dopiero jak sobie tu ogarniemy ten tutaj bynajmniej locate. Będzie wtedy gites. Dobra, siemano kolego. Siemano kolano. No dobra, pizgamy się, nie?
Fight.
Okej, widzę, że się trochę pali gleba. No to ja powiem tak.
Oho. Niepocieszające to jest, powiem tak. Aha, okej. No, dobra, dobra.
Finish.
Co? O co chodzi? No ja pieprzę, co się stało tutaj tym razem? Okej.
You lose.
Okay. Nie wnikam. Czy ja mam amulet, który robi, że jak mnie obalą, to mam 5% szansy na dead, ale naprawdę? To jest 5%? To jest 5%, to jestem Anna Maria Wesołowska w takim razie. No cap. Ej. Ten damage, ja nie wiem, dlaczego ja mu tak mało biję, naprawdę tymi zwykłymi atakami, to jest dla mnie niesamowite, powiem wam. Okej. Okej, miło, miło, nic nie robimy. Dobrze. Fajnie byłoby go zabić przed naszą śmiercią, nie? Dobra, użyjmy fatala, nie wiem. Czy mu to zada w ogóle cokolwiek damage? No tak chyba niezbyt worth it. Powiem wam szczerze, kompletnie. Au. Bon by nam się przydał, powiem wam. To nie ma ognia. Ale gumę. Naprawdę. Drugi stage, super. Chociaż AP mi się odnowi, no mam tyle dobrze, nie? Ale... Aha. Kolega tutaj. O. Mhm. Okej, okej. Aaaa. In the messa. Okej, kolego. Grasz mi na nerwach. Tak, nadal walczę, no. Wyobraź sobie, że jesteś tankowaty jak skurczysyn, ale ja się nie dam tak łatwo, mordeczko. Okej, to nie był ruch, który chciałem zrobić, ale jak on mnie zabije zaraz tym, że mnie powali, bo mam 5% szans na dynkę, to się naprawdę zezłoszczę troszeczkę, bym powiedział. Dobra, nie wiem, Tremor, daj mi może lepiej shielda. Okej, to nie był shield. Dobra, dzięki. Pal gumę.
O, to nie było. O, dobrze, dobrze. Mam cię w dupie, Reiko, nie ma żadnego fatality. Gin, po prostu gin. Dziękuję. Ja pierdzielę, naprawdę. Ciężko, ciężko wam powiem.
Sub-Zero.
Czuć, że Sub-Zero rzeczywiście jest dość słabą postacią na tym levelu już tutaj. No dobra, wow, waluty. Naprawdę ja dostaję waluty? Ja chciałbym jakieś skiny za to, że to tutaj ograłem, a nie pieprzoną walutę. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me, my lady? Okej, czy ja chcę... Teraz tak, muszę zadać sobie jedno pytanie, moi drodzy. Czy ja chcę na pewno mieć tutaj pieprzony ten amulet, bo często się zdarza tak, że mnie teraz powalają. I ginę. A mam jakiś inny relikt, który jest dość useful? Odporność na żywioły zmniejszone, może wskrzesić chińskim. Ugryzienie przewraca się. Nie wiem, weźmy sobie to, zobaczmy. Najwyżej. Aliza, mam jednego staka jeszcze w razie co, no dobra. Tylko to ma wiele więcej staków, ale dobra, weźmy sobie to, bo mam więcej staków najwyżej YOLO. No okej. 14 minut zostało niby do końca. Dobrze, dobrze. Chilla, chilla, CJ. Chilla, chilla, CJ. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi mili. Moi najmilsi. Lecimy z tematem. Po prostu. No dawaj, dawaj, gierko, proszę cię. Ładuj się w sekundę najlepiej, ja bym był bardzo wdzięczny za to. Jakby tak kiedykolwiek taka chwila nastała. Byłoby w pytkę, w pytkę co najmniej. No, także wiecie. Jak to jest, nie? Mhm. No. Dlatego robienie live'ów z tego jest dobre, bo ładuje się, ja mogę z czatem sobie pogadać. To jest to, moi drodzy.
Fight.
Okej. Okej, zaczynamy. Devorę jeszcze przeciwko mnie. Dobra. Iś. Okej. Let me cook. Spoko. You son of a bitch. Kolega jest chyba najsłabszy raczej. Ups. Kurde, messa. Okej, gładziutko. Drugi stage. No ten Kung Lao to nie ma szans zbytnio. Bardzo ładnie. No wstawaj. He will do nothing anyway, but it's okay. O ty.
Okej, okej. Łapeczka! Okej. Nie ma, nie ma, kolego. I, oj. A co za Hyper Armor? Z dupy. Przepraszam bardzo. Aha. Nara! Kurde. Dobrze, on zasługuje na to brutality na łeb, moi drodzy. Dzięki. Sub-Zero wins.
Brutality.
Dziękuję. Coś lepszego niż sezonowa waluta? <laughs> Chyba nie, niestety. No dobra, no co, no ale po 100 dlatego, no to niby duże ilości, ale man, I mean duże, no nic specjalnego. Okej. Tutaj już prawie wszystko wyczyszczone. Co my tutaj mamy jeszcze? Mroczna Kachnum. Dobra, walimy się. Milenkę jeszcze powyjaśniamy tutaj jak najbardziej. If we got time, we got time, ladies and gentlemen. No, moi drodzy, jeszcze tylko trochę do roboty. I wolne świąteczne jej, bitch. To będzie cudowne. W końcu odpocząć chociaż troszkę dłużej. Niesamowite. I święta, klimaty lubię bardzo. Fajnie, jak pogoda byłaby inna.
Fight.
Ale well. Można mieć wszystkiego, nieprawdaż? Ale ona na dziurę dostaje. O co chodzi? What the fuck, man? Koleżanka chyba jest antylud. Wow. Dostała soczyście w łeb. Naprawdę. A, serum online, tylko nie to. Okej, jednak nieważne. Oj. Aż mi ciarki przeszły, nie wiem, czy to widzieliście. Okej. Ale kombos, widzowie, ja pierdzielę. La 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 la. Ła. Też całkiem mocno mnie uderzyła. Dobra, nie będę się fatalitował. Wal się na łeb po prostu, koleżanko. Poszło ładnie.
Sub-Zero wins.
Okej. Give me something good, bro. Bardzo fajna nagroda. Ja pieprzę. Help me, please. Help me, please. Tu, tu, tu. Jeszcze jedna walka nas czeka, czy dwie? Ugramy sobie. No, jeszcze dwie nas czekają. Dobra, zdobywca. Conqueror. Shao z Cyrexem. I potem jeszcze ostatnia, moi drodzy, i skończymy odcinek, bo to nie będę po innych światach latał. Mówię, dzisiaj chciałem nagrać, nie wiem co właśnie, mówię Robocopa dzisiaj nie, bo czuję się jakoś taki zmęczony bardziej, a Robocopa to bardziej musiał z taką mniej, o, wiecie, nie wiem jak to nazwać, większymi emocjami i chęcią do życia, o może tak to nazwę. <laughs> Na przykład.
Dzisiaj chęci nie są wysokie, dlatego wiecie. Dlatego gramy Mortalka. No spokojnie. No dawaj, Shao, wiem, że się mnie boisz, ale to tylko kwestia chwili, zanim cię zniszczę. Naprawdę to długo nie zajmie. Mam nadzieję taką bynajmniej. Iś, iś. Iś, iś. Iś, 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 iś. Iś, iś. Iś, iś. Oj, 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 no blisko było, ale niestety trochę brakło do kombosa naszego cudownego. Okej. O ty gnoju. Man, what you gonna do? What you gonna do? O, czekajcie, moi drodzy, mili. A to kot tylko, dobra, nieważne. Nie było tematu w takim razie. Mówię, coś hałasuje. Nie ma domowników, mówię, co hałasuje? A to koteł drapie w drapek, no wszystko jasne, no. Dobrze. Dobra, Shao. I cannot lose. Ale gumę. Iś, iś, iś. Iś. Oj. To był my bad ogólnie. A zróbmy tak. O, ty chamie. How dare you? Iś, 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 iś. Prawie, no dobra, ale to by raczej i tak nie wyszło. No okej, mamy to. I last fightcik, moi drodzy, przed nami.
Sub-Zero wins.
Sub-Zero wygrywa. O, well. Sezonowe te nagrody. Myślałem, że no nagrody. Nagrody to skiny mogą być, a nie pieprzone żetony. Ale dobrze, dobra. Last runda, last walka. Będzie z kim o, nie taka last, jeszcze trzy, moi drodzy, jeszcze trzy walki, dobra. Mam nadzieję, że mi się uda na czas. Bo jak mi zaraz wyskoczy komunikat, że sorry, ale jak to się nazywa? Inwazja minęła. Zaraz nowy sezon, to powiem, aha, dobra, dzięki. Może się uwiniemy, bo tam jakaś widzę skrzyneczka jest, fajnie byłoby ją otworzyć. A na pewno skinek by był, więc jest to kuszące. Tutaj w ogóle mi krostka wyskoczyła na ustach, moi drodzy. Powiem wam, że niefajne uczucie. Ej, yo, no halo. Co to miało być za bullshit? Okej. Nie tak to miało wyglądać, ale dobra. Kochamy Hyper Armory, nieprawdaż, moi mili? Utkaj dupę, gościu. Już skończyłeś? Teraz pora na mnie.
Dziękuję. Au, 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 au. A nie mam tremora, halo, mogę skasować tremora? Dzięki. O, ty smart move by human. No dobra. Druga faza. Kolega się tutaj trochę jara na mój widok, haha. Dobra, my użyjemy sobie shielda. Przyda się. Przyda się, przyda się fest na pewno. Użyjemy tego teraz. On dostaje hyper armor przy tym, co za pet najgorszy. Kolego. No dlaczego to nie był podbródkowy zabójczy? <laughs> No dobra, mamy go. Udało się. Baraczka z głowy, moi drodzy.
Sub-Zero wins.
Sub-Zero wins. Dobrze. Kontynuując. O, 500. O, no i to mi się podoba. 500 goldzika, kurczę. Monecik, to jest to jest to. To jest to, czego chcę, czego pragnę. Chcę tego. Okej, <clears throat> dwie walki przed nami. Najwyższa matka, Tania z Kung Lao, ale się dobrali, ja cię chrupia. No dobre, dobre. Dwie postacie, których nienawidzę chyba w sumie, szczerze mówiąc. W dziesiątce jeszcze Tania okej, ale w tej części... O, hell no man. Hell no man, ego postaci w ogóle, nie wiem, no, nienawidzę takich. Naprawdę. Nienawidzę. Bardziej design mi się też podobał, kurczę, Tani z dziesiątki, białe oczy, ogólnie takie fajna kolorystyka, zwykłe włosy, nie dredy takie. Nie jestem fanem. Takie jak ona ma jakieś... Co ty masz na głowie? Nasrali ci, koleżanko? Naprawdę, nie obrażając, ale kurwa. O, koleżanka dostała na dziursko raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy chyba, nieźle. Mamy, no tylko wszystko, co możesz zrobić, to się modlić o to, że żyjesz, o tak nie będzie. Wow, grab, ale czuję się jak na online. Okej. No skończy się szybko. Chodź tu, ty, bo ono mi bije damage duży. No, dziękuję Kung Lao za pomoc. <laughs> Dobrze, dobrze, to mi się podobało. Tak szybko jak ta walka powinna się skończyć, tak się skończyła rzeczywiście, także bardzo miło. 500 żetonów nie ma, ajajaj. Last fight, teraz moi drodzy, last fight, rzeczywiście do pół godziny dobijemy odcinka, ale jaja, prawie. No dobra, proszę, niech mi nie żaden komunikat, że koniec jest, ja chcę jeszcze jedną walkę. A skrzynia! Okej, odblokowujemy, a jak?
No okej, skinek i talizman, no, którego i tak nie... O, ale do Hawika jeszcze, wow. No dobra, moi drodzy. I to tyle tak właściwie. Wychodzimy sobie do menu i kończymy ten odcinek. Także mam nadzieję, że wam się spodobało. Jutro odcinek z Quan Chiego wleci, dzisiaj mówię, to raczej zanim ten update będzie i wszystko troszkę minie, więc nie będę czekał i wiecie, też mam na ranek, więc szybko chodzę spać w miarę. Także no, tyle. Dziękuję wam za obecność na tym odcinku. Pamiętajcie o lajkaniu się, subskrypcji, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie, komentarzu, jeżeli macie taką ochotę, tylko i wyłącznie takiego ziemniaka posiada Piotr. No i co, ja się z wami żegnam, także widzimy się w kolejnych materiałach. I już 2 minuty zostały, także no. Trzymajcie się do następnego, moi drodzy, i pa pa.